Yo, yo! Witajcie w Cheese Escape Roomie Roblox z moim babem.
Siema.
A Jana Brzechwy nie ma.
Nie mam mnie.
Nie macie w Robloxie. Ej, dobra, co trzeba w tym <laughs> zrobić? Bo nie mam absolutnego pojęcia.
Musimy uciekać przed szczurem.
Aha. Coś jeszcze?
No, ten stary za Robuxy.
Coś jeszcze?
To jest ten horror, że szczur nie można zjeść.
<laughs>
To szczur?
Pomocy!
Szota?
Pomocy! Aaa! On ciebie goni!
Szota?
Nie, zjadł mnie!
Szota?
Aaa! Ej, słuchaj, trzeba znaleźć jakiś serii, bo jest jeden na dziewięć serów. Trzeba znaleźć dziewięć serów.
Stink cheese.
Drugie podejście.
Tak. Pierwszy rozgrzewkowy.
<laughs> Ten szczur jest serio jakiś, jakiś upośledzony.
Aha, dobra, save.
Nie! Nie!
<laughs> Bo mnie też goni przez ciebie. O nie.
Zjadł mnie, trafiłem w drzwi.
Mnie goni. A mnie nie zjadł. Ej, mam jeden z... Mam, mamy już dwa z dziewięć, dziewięciu serów. O nie, o nie, o nie. Dobra. Luzik.
Żyjesz?
Tak. Na luzik. <laughs> Się boję tego szczura. Zebrałem dwa sery, a ty zebrałeś zero.
No bo ja nie żyję. Weź się wywal.
Aha, bo ty nie możesz się zrespić.
Mogę chyba. Dobra, ja, ja nacisnę te sery, może mi się uda dołączyć. Dobra, idziemy.
Aha, bo jest ekstra życie.
Mam wrażenie, że ten szczur znowu biegnie za mną.
Mam wrażenie, że go słyszę, ale go nie słyszę. Ej, tu jest ser za szkłem! Jakimś.
Goni mnie!
Ej, czekaj, bo tu jest kabel. Ale tutaj trzeba się dostać. To potrzebujemy <laughs> jakiegoś czerwonego klucza chyba.
Uważaj, tam gdzieś jest szczur.
Jest tu.
Nie, no znowu mnie zabił!
Ale mamy już trzy sery. Ten szczur, je, ten szczur jest świetny.
<laughs> No, te jego oczy.
Możesz dołączyć?
Nie wiem, idę cię szukać.
Dobra.
Mam dwa sery.
Uuu. Ten szczur mnie goni. Dobra, jestem w safe zone.
A jaki szczur.
Nie wiem, gdzie ty jesteś. Ej, wydaje mi się, że się słyszałem.
Dobra, ja jestem w tej w takim prawej części tego labiryntu. Tam, gdzie jest, są takie szklane te. Gdzie jest takie szkło. I, i tam jest za tym szkłem jest ser.
Znowu mnie goni.
Czekaj. O, widzę cię.
Chodź szybko. O nie!
<laughs> Judaszu! A! Nie!
Zjadł cię?
Tak.
Dalej szybko naciskaj tę serię i dołączaj. <laughs>
To jest tak głupie.
Uciekłem od szczura. Jestem za tobą. No nie zostawiaj mnie!
<laughs> Czekaj, chyba będę miał kolejny ser.
Poszedłem w ślepy zaułek.
A ja będę miał prawdopodobnie... Tak, jest kolejny serek. Ej, mam zielony klucz. Jest jakieś przejście do góry. Co tutaj jest? O, kolejny ser! Ale tutaj potrzeba niebieskiego...
Kolejny szczur!
Tutaj potrzeba niebieskiego klucza. Ja mam zielony klucz.
Ej, znowu pobiegłem w to samo miejsce. I znowu mnie zabił.
O. O, mam zielony klucz, czyli otworzę przejście, gdzie jest zielony klucz, tak? Tak. Jakieś białe pomieszczenie.
Nie wiem, gdzie ty jesteś nawet.
Niebo? Co jest? Gdzie ja jestem? Zgadnij kod.
Kolejny ślepy zaułek, nie wytrzymam.
Idź do zielonych drzwi, idź, do, idź tam, gdzie jest biało w jedną stronę. To może się spotkamy. Nie wiem.
Szczur jest jakiś opętany, kolejny raz mnie zabił.
Dobra, wróciłem, sorry. Musiałem... Myślałem, że coś się stało. Dwa, cztery, osiem, trzy. Trzy, osiem, cztery, dwa. Tak. Ja się boję aktualnie. Tam nie mogę sobie dać na jakąś... Czy to jest ser? Nie, to jest jakaś lampa. Na środku pokoju. Kolejna lampa.
<laughs> Ser!
No to jest...
Nie, lampa!
Ej, zielone drzwi! Zielone drzwi!
Dobra. Otwarte są? Aha, ja znalazłem klucz.
Znowu mnie zabił ten szczur.
Kser? Nie. Lampa kolejna. Kolejna lampa. Co to jest? To jest jakiś boombox. Roblox Cola. Ser! O!
To jest zdecydowanie najgłupszy labirynt, jaki grałem.
Aha, bo ja musiałam tą kolę wypić chyba. Gdzie ty jesteś?
Znalaz- wiem, gdzie jest zielony klucz, tylko że znowu się wywaliłem.
Co?
Poczekaj tam na mnie.
Dobra. Widzę cię. Dobra, chodź.
Chodź. Chodź za mną, ja wiem, gdzie jest zielony klucz i gdzie jest ser.
Ale, ale ja mam zielony klucz, patrz. To po prostu idziemy do tych drzwi.
Nie, znowu mnie ten zabił, ten szczur pieprzony.
A mnie goni! Jestem w safe zone, dobra, czekam na ciebie. Ha, teraz mnie nie, nie złapiesz, szczurze. Z, czerwon...
Ja idę po tamten ser.
Z czerwonym jak pomidor ogonem.
Jednak nie idę.
Gdzie ty jesteś?
Znowu na spawnie.
Dobra, chodź po prostu ze mną. Pomógłbym ci to klikać, ale nie mogę. Dobra, chodź za mną. Do zielonych drzwi. Bo ja wiem, gdzie są. Tutaj są chyba żółte, tak.
Ty, ty Daltonem jesteś?
Tak. Tam były chyba niebieskie drzwi. Nie, to są czerwone, dobra. O, tutaj są zielone, chodźmy. O, jest.
Ja też muszę mieć klucz.
Dobra, to chodź. Schowałem się w rogu. Nie!
Nie!
Nie! I nie mam już zielonego klucza ani bloksy coli. Dobra.
Ja wiem, gdzie to jest, ja wiem, gdzie to jest, spokojnie.
Ja, ja też tutaj trzeba chyba na wprost iść tylko. Jest mi smutno. To mi ja nie Brzechwa też jest smutno.
To nie tu.
To, to nie... Ej, ale sześć na dziewięć serów mam!
Jesteś Janie Brzechwo?
Nagrywam bez niego, czyli go nie ma.
No ale chyba jest na czacie. Czy go nie ma, bo ja nie słyszę dźwięków rozłączania się.
Goni nas.
Nie no. Dobra, chodź. No co?
Nie zdąży...
Co ty robisz?
<laughs> Szczur jest taki upośledzony.
Ty jesteś!
<laughs>
Jestem tak na ciebie wściekły.
Kurde, zamknęły mu się te drzwi.
Czekam na ciebie obok, na samej górze tego.
Dobra, już pędzę.
Tak to jest, jak się gra z nim.
To ty, ej, nie, praktycznie nie widać na tym serze.
Aha, bo ty jesteś żółty. <laughs> Masz zielony klucz? Dobra, to chodźmy teraz. Tutaj nie, bo... Albo dotknij ten ser, bo ty, ma, bo ty nie masz go chyba.
Nie mam.
A dobra. Chodź tu. Ej, czekaj. Aha, dobra, tutaj się nie da przeskoczyć ogólnie. O nie. Nie!
No nie!
Nie, goni mnie! Jesteś w tym zielonym pokoju, tak?
Tak, ale nic nie widzę. Tu jest jakiś kod.
E, czaj, ja już do ciebie idę. To musisz go na odwrót wpisać, tak jak od dołu musisz go wpisać. Czaj, widzisz mnie?
Nie.
Aha, bo ja jestem obok tej coli. Ja jestem już po tych lampach. Ej, czerwony klucz tu jest! Ale go nie zauważyłem.
Nie, przecież, ej, ser tam jest.
No chyba...
Chyba. To lampa.
Nie, to jest lampa. Dobra, chodź. Aha, bo ty nie możesz tak szybko biec jak ja.
A czemu tak szybko biegasz?
Yy, bo ja już to chyba przeszedłem, to dlatego. Pan co mam. Ty też możesz taki mieć, bo jest dokładnie tutaj. I zabierz jeszcze to.
Jeszcze ser tam jest.
A, ja już go podniosłem.
Zabierz stąd czy...
Niebieski klucz.
Dobra, czekaj, czekaj.
Nie doskoczyłem.
Ej! Bo to jest chyba dwuetapowe to. Ej, kolejny ser! To jest chyba dwuetapowe. Że...
Szczur mnie goni.
To jest parkour. Do, dobra, tam jak pójdziesz w to miejsce, to znaj... to weźmiesz to wszystko.
<laughs> Jaki ten szczur jest śmieszny.
To jest parkour ogólnie.
Ja idę do czerwonych drzwi.
Nie, idź do mnie!
Nie, nie.
Idź do mnie, e... Idź znowu tam, gdzie szliśmy, do zielonych drzwi.
Dobra, już pędzę.
Pędem pędzisz?
Pędzę.
Mam ser, ale nie chcę go podnosić, bo chcę poczekać na ciebie.
Gdzie jest parkour?
Dobra, przepraszam za krótkie cięcie, widzowie, ale już wrócił. Przyszedł. E, Wojwaw. Ja się boję brać ten ser, bo ja się boję, że mnie przeteleportuje gdzieś. Ale w sumie taki ładny, z dziurami. Ale to śmiesznie wygląda, jak skaczesz. Dobra. <laughs> A, dobra. Ja już biorę. Aha, dobra, i chyba trzeba stąd wyjść. Teraz. Wypij tą kolę i spróbuj przez to przeskoczyć. Bo chyba to tak działa. O nie, nie, nie. Nie no, proszę.
Rat. Ja idę do safe zone'a.
Ja też.
Czego śmiesznie od tyłu wygląda? <laughs> Nie zdążyłeś.
Ja idę do czerwonych drzwi, ja idę do czerwonych drzwi.
Już wyszedłeś?
O nie! Ha, zmyłka! Zmyłka, szczurze. Nie, nie, błagam! To, to był żarcik! Dobra, uciekł.
Ej, tam przy czerwonych drzwiach jest belka.
Dobra, czekaj, ja idę już do czerwonych drzwi. One były po prawo, tak?
Chyba tak.
Nie! Nie! Znowu mnie goni ten szczur. Nie, nie, błagam. Proszę. Proszę tą grę. Ha! Zmyłka znowu!
Ja muszę biec do zielonych drzwi.
Prawie mnie dogonił.
I znowu będziemy musieli ten parkour przejść.
Nie! <laughs> O, czekaj, czekaj. Jestem w czerwonych drzwiach.
Ja nie pamiętam, gdzie są zielone.
To jest jakaś deska. Ja mam jakąś deskę.
Bierz ją. To jest tamta, żeby iść po niebieski klucz.
A, dobra.
Szczur jest przede mną. <laughs> Ale ta gra jest śmieszna.
<laughs> No, ale fajna.
Chodź, chodź szybko.
Dobra. Kurczę, pieczone.
Ale stresik.
No. Huh.
Ale się zmęczyłem.
Ja też. I teraz jesteśmy tutaj.
Poczułem się jak wieprz.
Tutaj. I trzeba znowu ten... Nie, trzeba, nie, trzeba po prostu wyjść tutaj. O, ej, nie trzeba tego parkura, chodź.
Faktycznie.
Jest niebieski klucz.
Chodź tu, szczurze.
Nie, nie, nie wołaj go! No i widzisz, co zrobiłeś?
<laughs>
Jesteś głupi. Głupi, słyszysz mnie? Jesteś po prostu głupi. I żółty.
Żółty jak ser.
Ej, chyba mam ten niebieski pokój. Chyba. Nie, jeszcze nie mam. Kurczę, pieczone.
Szczur, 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 szczur.
Szur, szur, szur. Bur, bur, bur.
Ja chyba zginę.
Ja miałam dwie sytuacje, gdzie dosłownie milimetr brakowało, żebym zginął. A wiesz co?
Ej, ja wiem, gdzie są niebieskie drzwi, ja jestem przy nich. Chyba. No.
Czekaj, czekaj.
Musisz iść tam, gdzie był zielony klucz.
Iść tam. Okej, to już idę. Okej, tam gdzie był zielony klucz, dobra, czyli po le na lewo, na lewej stronie mapy.
Zrób cięcie.
Dobra. Dobra, widzowie, przepraszam za cięcie, ale y, ta wyprawa była zbyt nudna. Dobra. Jestem.
Też.
Wychilluj, stary. Niebieski klucz. Ser. Chyba odpaliłem autodestrukcję. Ej, nie, to jest destrukcja tych szklanych drzwi, co tam jest. Chodź. O nie, czekaj, czekaj.
Szczur.
Knur.
Ej, użyj klucza, żeby się ten przed nim schować.
Dosłownie jestem milimetr przed nim. Błagam. Błagam, safe zone. O dobra, jest.
Dobra. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Czerwony!
Była się w czerwonym pokoju?
Tak, schowałem się w czerwonym. Jeszcze wziąłem deskę na wypadek, gdyby była potrzebna. Nie słyszę.
Poczekaj, bo snapa wysyłam.
Wychilluj, mordo. O, rzeczywiście wysłałeś.
Chodź. Gdzie jest ta klapa?
Czekaj.
Zabił mnie.
Widzę. Czekaj, a może jak ja to wybuchnę samodzielnie, to wtedy ty byś mógł tam wejść po prostu. Zobaczmy.
Nie szybko, to muszę jeszcze przejść.
O kurde. Ale smród, fuj.
Ale smród. <laughs> Jaki ten szczur jest brzydki.
Dobra. A nie, bo to jest cza czas, w którym chyba to jest otwarte. O nie. Ej, tak, to jest chyba czas, w którym to jest otwarte.
Ej, yy, Wiktor. No, nie ma go. Ej, w- dawaj ten odcinek, wstawiamy jutro.
Umarłem.
No kurde, to ja biegnę do safe zone'a.
Dobra, czekajcie widzowie, ja to szybko odrobię. Dobra widzowie, przepraszam za bardzo króciutkie cięcie, ale wyszedłem przez przypadek i musiałem wszystko zrobić od początku. O nie, Angry Rat nas goni. Nie!
Ja jestem w zielonym pokoju.
Dobra, ja też idę. Ej, bo mamy chyba mało czasu, żeby... Ale Angry Rat nas goni.
Chodź szybko tutaj.
Ej, no!
Angry Rat.
Ej, spadłem, chodź szybko.
Czekaj. To było tutaj.
Jestem w safe zone.
Oni... Chyba nie zdążyliśmy.
Gdzie my mamy iść? I na pewno nie zdążyliśmy, jak się chowaliśmy przed tym Angry Ratem.
No.
Biegnę jeszcze raz.
Ja też tam idę.
Angry Rat.
Dobra, ściągnąłem Angry Rata do takiego punktu, że się zesrał. W majciochy. A nie! Ja się zesrał w majciochy zaraz. Ten Angry Rat mnie goni. Nie odzywaj się, a nie Brzechwa. Ty nie chciałeś z nami nic nagrać.
Obraziłeś się na nas. Ty Angry Racie.
A na czacie jakoś jesteś.
Podsłuchujesz nas.
Dobra, jestem już na górze. Czekaj. Dobra. Kliknąłem. Nie no, Angry Rat. No i...
No nie!
<laughs> No i Angry Rat nas zabił. Ej, ej, czekaj, bo może to jest otwarte. Chodź szybko.
Szybko. Gdzieś tu było.
No, gdzieś tutaj. Ej, tu jest se... Jest!
Wygraliśmy.
Ej, jakieś drzwi są otwarte. Napisało the door is open, be careful. Drzwi są otwarte, bądź ostrożny. Ale jakie drzwi? Ej, już wiem chyba jakie drzwi.
Szare.
No, też.
Szare albo czerwone, chodź. Chodź tutaj. Odwróć się. Chodź, najpierw zobaczymy żółte. Czyli szare.
Żółty. No, a szare gdzie były?
Tam obok niebieskich.
Czekaj, gdzie ty jesteś? A dobra.
Chodź, chodź.
Czekaj, bo <laughs> Angry...
Angry <laughs>
Angry Rat. <laughs>
O nie, on tu wraca.
Angry Racie. Angry, Angry Rat ma raciszki.
<chuckles>
No Angry Rat! O dobra, czekaj, bo ej, jak... Chodź, szybko. Chyba Angry Rat cię dogoni. Ale mnie nie.
Mnie też nie.
Bo ja jestem szybcior.
Bo jesteś wyćwiczony.
Tak. Mam figurę boską. Nie wziąłem zielonego klucza.
Ha, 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 i co, Angry Racie?
Nie, szare drzwi? Ja wiem chyba jakie.
Jakie?
Czekaj, bo... Chodź tu. I tu. I tutaj chyba było coś. Tak.
O.
Jest.
Wygraliśmy.
Wygraliśmy?
Tak.
Yeah!
Yeah.
<laughs>
Angry Rat nas nie pokonał.
I... Tak. No you can escape. A teraz możesz uciec, ale...
Przed Angry Ratem? Szybko, musimy biec.
Biec w swoją stronę! Do księżyca!
I nagle Angry...
O nie!
<laughs>
<laughs> O, cześć Angry... A! <laughs> Wystraszyłem się Angry Rata! Co?
Czemu się nie ma?
Your cat from this expires, jak Angry Rat mnie zabił. Dobra, to chyba koniec tego odcineczka.
Ja, ja biegnę w drugą stronę.
No nie biegnij w drugą stronę.
Dobra, idę, żeby mnie Angry Rat zabił.
To chyba było już na tyle. Też tak uważasz?
Chyba tak.
Dobra, to do zobaczenia w następnym odcinku.
Zabił mnie.
Okej, nara.